Miało być bez żywych pająków, ale no nie mogłem wam tego odmówić. No dobra, otwórzmy to cudo i zobaczmy, co jest w środku. Wow! Zapewne większość z Was zdaje sobie sprawę, że sukces na YouTubie najczęściej dyktowany jest ilością subskrypcji, którą zgromadzi dany twórca, tak? No i w moim przypadku jest to już 113 tysięcy.
Ile?
Także jest Was bardzo dużo. I ta magiczna granica 100 tysięcy została przekroczona, co ciekawe, dokładnie w moje urodziny, czyli 28 października 2022 roku. I w ramach jakiegoś upamiętnienia tak zacnego wydarzenia, o tym opowiem Wam za chwilę, YouTube przysyła twórcom na 100 tysięcy, na milion, na 10 milionów i na 100 milionów zgromadzonych subskrybentów takie oto paczki. Filmy z rozpakowywania, czy też unboxingu, jak to nieładnie się mówi, takich oto paczek, myślę, że możecie zobaczyć na bardzo, bardzo wielu dużych kanałach, a przynajmniej kanałach, które właśnie przekroczyły 100 tysięcy subskrypcji, bo to jest taki pierwszy próg, za który można otrzymać taką oto ciekawą paczkę. Co jest w tej paczce? Myślę, że część z Was wie. Jest to oczywiście srebrny przycisk YouTube'a z wygrawerowanym moim nie imieniem, tylko nazwą kanału. Nie mogłem się doczekać, żeby to odpakować. Dzisiaj jest dzień nagrywania, także dzisiaj to sobie odpakujemy, ale najpierw. Na ostatniej zooegzotyce, czyli giełdzie terrarystycznej, na której byłem w Warszawie, jakoś tak się złożyło, że wielu widzów przyniosło mi dużo rzeczy drukowanych 3D i są to oczywiście, no co może być innego, owady i pająki. Jest m.in. ręcznie malowany skakun. No spójrzcie, jak to cudo jest wykonane, to jest druk 3D. Nie wiem, jak zostały wykonane oczy, bo one chyba nie są wydrukowane 3D, albo są jakoś wklejone, albo coś. W każdym razie, no figurka jest przefantastyczna i bardzo dziękuję tutaj autorowi za to, że zechciał się podzielić ze mną takim oto tworem. No i ta figurka aktualnie spoczywa u mnie na regałach i straszy gości. Wczoraj miałem gości z okazji meczu Maroko-Francja, no i właśnie się przerazili, jak zobaczyli takiego wielkiego pająka. Dodatkowo dostałem jeszcze dwie czarne figurki, jedna ruchoma z ruchomymi nóżkami, która będzie świetna jako dekoracja halloweenowa na przyszły rok. I jeszcze jest chrząszcz. Myślę, że w domyśle jest to skarabeusz albo jakiś rohatyniec. Niestety ułamała mu się nóżka, ale to posklejamy, nie ma problemu. No i są to po prostu świetne rzeczy po prostu do postawienia sobie na regale czy gdzieś, bo wykonane są genialnie i myślę, że znajdą miejsce tutaj u mnie gdzieś w pokoju. Przy okazji szeroko pojętego pokazywania Wam różnych rzeczy chciałbym jeszcze tylko wspomnieć o partnerze dzisiejszego odcinka, a jest nim sklep arachnohobia.pl, od którego ostatnio dostałem świeżą dostawę pojemniczków i takie pojemniczki właśnie z logo Arachnohobia są dostępne u Przemka na sklepie. Przemek to jest właściciel sklepu, mój bardzo dobry kolega, także pozdrawiam Cię serdecznie. A teraz przejdźmy już do przycisku.
No dobra, otwórzmy to cudo i zobaczmy, co jest w środku. Okej. Superior Desire. To jest pewnie jakaś chusteczka do przetarcia. Uuu. Gratulujemy przełomu w liczbie subskrybentów. Jesteśmy zaszczyceni, mogąc współuczestniczyć w Twoim osiągnięciu i chcemy, by ta chwila była wyjątkowa. Twoja nagroda została sprawdzona i starannie zapakowana przez Rick. Także pozdrawiam pana Ricka. Jeżeli nagroda uległa uszkodzeniu w transporcie lub masz jakieś pytania, zachęcamy do kontaktu. Society Awards. Super. I tu jest jeszcze jakiś list. O, jest pani Susan Wojcicki, czyli prezes YouTube'a i elegancki podpis, który jest chyba nadrukowany, tak mi się wydaje. Czy pamiętasz swojego pierwszego subskrybenta? A pamiętam. Setnego nie pamiętam, tysięcznego nie pamiętam. Możliwe, że tak. Na pewno zapamiętasz też swojego 100-tysięcznego subskrybenta. Ej, nie wiem, kto był moim 100-tysięcznym subskrybentem. Nie mam pojęcia, to tak szybko przebiło. Być może twoi fani znaleźli cię przeglądając YouTube lub dowiedzieli się o tobie od znajomego. A może zobaczyli twój film w polecanych. Bez względu na to, jak trafili na twój kanał, ważne, że z tobą zostali, a ich liczba wzrosła. Sprawił to twój wyjątkowy przekaz oraz radość płynąca z należenia do stworzonej przez ciebie wciąż rosnącej społeczności. Cieszymy się z rozwoju twojej społeczności i z dumą przyznajemy ci srebrną nagrodę dla twórców za zdobycie 100 tysięcy subskrybentów. Gratulacje. Wiemy, że masz więcej historii, którymi możesz podzielić się ze swoją społecznością. Wiemy też, że twoi fani nie mogą doczekać się, aż zachwycisz ich ponownie swoim <laughs> zaangażowaniem i kreatywnością. No, a tak poza tym to jest fantastyczny pająk, tylko samo obczajcie to. Ło! Dalej twórz, dalej buduj, bardzo nas ciekawi, co jeszcze uda Ci się osiągnąć. Jesteśmy przy Tobie, aby Cię wspierać. Kto wie, może kiedy liczba Twoich subskrybentów sięgnie miliona, napiszemy do Ciebie pytając, czy pamiętasz swojego 100-tysięcznego subskrybenta. I odpowiedź podejrzewam, że będzie ta sama, że niestety nie. Wow! Jo, ale to jest ciężkie. Kurde. A co tu jeszcze jest? Recognize your team. A, tu są właśnie inne nagrody. Złoty jest za milion, a brylantowy, czyli już nie w formie takiej plakietki, tylko normalnie znaczku YouTube'a, jest za 10 milionów. O panie, to już jest poza wyobrażeniem jakimkolwiek. Jo, ej, ale to jest piękne. Bardzo eleganckie. Ale cudeńko. Z tyłu jak to wygląda? A, z tyłu są normalnie zawieszki do powieszenia, czyli nie będzie problemu. Fantastyczne już są moje paluchy tutaj oczywiście.
No i tak to właśnie wygląda. Ma to postać takiej aluminiowej, dość potężnej plakietki. To serio, swoje waży. Niby czuć, że to jest aluminium tylko, czyli lekki metal, ale jednak no, ma to pewną tą swoją wagę. Już wiem, co czują twórcy, jak odbierają nagrody za milion czy za 10 milionów, to tam nawet o tym nie myślę. Ale jest super radość. Bardzo wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że w sumie dzięki wam udało mi się taką plakietkę tutaj otrzymać od YouTube'a. No i co? I nie pozostaje mi nic, tylko tworzyć dalej dla was content. Oczywiście kanał będę kontynuował aż do uzyskania miliona. Myślę, że może kiedyś uda mi się to osiągnąć, miliona subskrybentów. Już w przyszłym roku wiadomo, że wraca seria w terenie. Jak tylko zrobi się cieplej, to wyjdziemy sobie gdzieś na łąkę do lasu i znowu poszukamy dziwnych stworzonek zamieszkujących nasze tutaj knieje. W ogóle wybaczcie, że ostatnio trochę rzadziej są te filmy, no ale no jakiś taki zamulasty zimowy okres nam się trafił. To jak już się pozachwycałem tym kawałkiem metalu, to pora na jakieś pająki. Co by wam tu pokazać? To co, na pierwszy ogień? Pluskwiak, który ostatnio mi nie chciał jeść, on jest... O, tutaj, nie? Ostatnio mi nie chciał jeść, no to może teraz w końcu by zeżarł. Mi byłoby miło. Oj tak, koleżka ewidentnie tutaj by chciał go skonsumować. Wow. Wow. Ale się w niego wbił momentalnie. No i to jest właśnie to, o czym wam kiedyś mówiłem, że one tak przednimi nogami łapią te swoje ofiary, wbijają kłujkę. No i po zawodach. No i super, grunt, że nakarmiony. Cały odcinek o tych pluskwiakach też możecie zobaczyć gdzieś na kanale, ja wam tu wrzucę link. Kolejnym gniewnym będzie samica cupiennius salei, która ma takie wielkie terrarium do dyspozycji.
Hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine.
Oj.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
No nie, czemu jest ostrość na pajęczynę? No, pokażesz nam się?
Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Om nom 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 nom. Kurde, mógłbym na to z godzinę patrzeć. To jest tak hipnotyzujące.
No dobra, dobra, wszystko fajnie, kadry piękne, ale wypadałoby jeszcze te samice zagonić z powrotem do domku. To zrobimy to może tak. Tak ją pyknę. O, jak fajnie. No i tam. Tam, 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 tam. Nie, nie wychodzisz. O. Kurde, jakiego breakdance'a ona mi tu zrobiła. I teraz delikatnie, żeby jej nie przyciąć nóżek. O, jeszcze jedna nóżka. No. Okej. To co, na ostatni ogień może jeszcze pająk, którego oj, dawno wam nie pokazywałem. To jest taka mała złośnica. Chociaż tutaj skłamałem, wcale nie jest. Chociaż tutaj skłamałem, wcale nie jest mała. Ta dziura, ta potworna dziura jest zamieszkiwana przez pająka z Ameryki Południowej, którego jeszcze nie widzicie, o, ale widzę, już się tam obkręca. Widzicie nóżki? Widać nóżki, nie? Ups. Kto wie, co to za pająk? O, jak pięknie. No, to jest, moi drodzy, ogromna, gigantyczna, powylinkowa, więc bardzo świeża samica takiego ptasznika, który się nazywa Nhandu chromatus. I on, z tego co wiem, nie ma polskiej nazwy, natomiast tymi akcentami, które są w sumie nie białe, a takie kremowe, na czarnych nogach, on bardzo przypomina ptasznika białokolonowego, czyli Acanthoscurria geniculata. I te pająki znane są z tego, że one są takie bardzo zadziorne. W sensie nie polecam ich na przykład brać na ręce, czy takich manewrów innych dość, powiedzmy, niebezpiecznych, ponieważ ten pająk po prostu ordynarnie może nas użreć. A że są one uzbrojone w dość długie i silne i bardzo masywne, o właśnie, pazury jadowe, no to takie ukąszenie może być, lekko mówiąc, nieprzyjemne. No ale dobra, pitu pitu, dawaj pan żryć. W sumie karmienie takim małym świerszczem to też jest tak na pół gwizdka trochę. No i już po ptokach, już stwierdziła, że nie jest głodna, także tylko szybki lubki, jak ona wygląda. Bardzo ładny pająk swoją drogą. I no, już chowaj się do norki. Bye bye. Pokarmione, karmienie pająków to jest zawsze zabawa, bez znaczenia jaki to jest gatunek. Jeżeli zjedzą, to jestem szczęśliwy, jestem zadowolony i przy okazji mogę się napawać widokiem rozszarpywania ofiar przez ich chelicery. Także troszkę makabryczne, ale to w sumie też tworzy ten kanał troszkę poniekąd. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.